Cześć, witajcie w naszym was na moim kanale. W tym odcinku w PET Simulator 99. Jak widzicie, mamy tutaj HACKER WORLD, który wyszedł wczoraj. Mam tu już nowe pety. Najlepszy mój pet to Hooded Dragon, pół tryliona, proszę. I tak, tutaj w shopie mamy nowe jajo, Blazing Egg. I ono kosztuje 36 milionów. Także idźmy na sobie ten HACKER WORLD. Ok, już jesteśmy. Jak widzicie, mam już sobie odblokowane to i tu. Jeśli mam jakiś hacker key, nie mam niestety. Także to jest moje najlepsze jajko za 450 tysięcy tych monet. I tak. Wracamy sobie na Voida. Bardzo fajnie ten Titanic wygląda. Bardzo fajnie. O, tutaj można sobie zakręcić. Okej, nie. Leki eksy. No dobra. Idziemy tutaj i tak robię na trading proszę. O, i wchodzimy tutaj i hacker, nie. Rainbow. O, znalazło. No dobra, ile tu? Hacked computer. Uuu. No to nie jest najlepsze, tylko to. To kupię sobie 345 tych hack komputerów. O 76 milionów kosztuje teraz. Tutaj komputery nam wystarczą, także wracamy na monitor, bo się weźmiemy. No dobra, już mam złożone te pety. I całkiem fajnie to wygląda. I mam tylko 15 zrobionych tych indeks. No, 15% tylko. Bardzo słabo. Ale dużo jest, prawie 300. Ale dobra, wracamy na HACKER WORLD i tak, zobaczymy, jak teraz szybko rozwalam. Tylko zobaczę, co mam zrobić. Make sessions golden pet from pesek. A ile mam tych? To trochę sobie otworzę i zaraz to zrobimy. A nie, autohouse. A już nie mogę, okej. Ile mam? To 44, bo chyba wystarczy. Golden pet, bookman, o, idealnie. I wracamy tutaj. Silnik się kończy, okej. No to ja to zrobię i jeśli film wam się spodobał, to dajcie w górę. Chyba i pa pa.